Mój majstruniu, mówcie śmiało, opiszemy sprawę całą. Na te ciężkie nasze czasy boskim darem takie basy. Każdy kułak spieniężymy. Że was bito, wszyscy wimy.
Niekoniecznie.
Bili przecie, mój majstruniu.
Niewyraźnie.
Czegóż jeszcze wam nie stało, bo machano dosyć raźnie.
Ot, szturknięto tam coś mało. Któż tam za to skarżyć zechce?
Lecz kto szturka, ten nie łechce.
A, zapewne.
A więc bije.
Oczywiście.
Komu kije porachują kości w grzbiecie, ten jest bity. Wszak to wiecie. A kto bity, ten jest zbity. Co?
A, dobrze pan powiada, ten jest zbity.
Więc was zbili. To rzecz jasna, moi mili.
Ta już jakoś tak wypada.
Skaleczyli.
A broń Boże!
Nie, serdeńko?
Ach, nie!
Przecie znak. Drapnięcie.
Znajdziem może
A drapnięcie, pewnie wiecie, mała ranka, nic innego.
tać tak niby.
Mała, wielka, jednym słowem, rana wszelka skąd pochodzi?
Niby z tego
Skaleczenia.
nie inaczej.
Mieć więc ranę tyle znaczy, co mieć ciało skaleczone. Że zaś raną jest drapnięcie, więc zapewnić możem święcie, że jesteście skaleczeni, przez co chleba pozbawieni.
O, to znowu.
Pozbawiony jesteś, bratku, i z przyczyny, że ci nie dam okruszyny. Zatem, zatem skaleczeni, przez to chleba pozbawieni, z matką, żoną, czworgiem dzieci.
Nie mam dzieci, nie mam żony.
Co, nie macie?
Nic nie szkodzi, mieć możecie tacy młodzi.
Ha, tać prawda.
Akt skończony. Teraz jeszcze zaświadczycie, że nastawał na me życie stary cześnik, jęty szałem, strzelał do mnie.
Nie widziałem.
Wołał strzelby.
Nie słyszałem. Wołał wprawdzie daj gwintówki, lecz chciał strzelać do makówki.
Do makówki, do makówki. No, no, dosyć tego będzie. Świadków na to znajdę wszędzie. Nie brak świadków na tym świecie. Teraz chodźcie. Bliżej! Bliżej! Znakiem krzyża podpiszecie. Michał Kafar. Trochę niżej. Tak, tak. Maciej Miętus. Pięknie. Za ten krzyżyk będą grosze, a cześniczek z żółci pęknie.
Najpokorniej teraz proszę, coś z dawnego nam przypadnie.
Cześnik wszystko będzie płacił.
Jakoś, panie, to nieładnie.
Byleś wasze nic nie stracił.
Tum pracował.
Idźże z Bogiem, bo się poznasz z moim progiem.
Tu zapłata każdy powie.
Idź, serdeńko, bo cię trzepnę.
Ależ przecie...
Bądźcie zdrowi, dobrzy ludzie, bądźcie zdrowi. Czapkę przedam, pas zastawię, a cześnika stąd wykurzę. Będzie potem o tej sprawie na Wołowej pisał skórze. Lecz tajemne moje wieści, jeśli wszystkie z prawdą zgodne, tym, czym teraz serce pieści, najboleśniej go ubodnę.